Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Środa, 17 grudnia. Mówi ten, który świadczy o tym. Tak, przyjdę wkrótce. Amen. Przyjdź, Panie Jezu. Objawienie Jana, 22 rozdział, 20 wiersz. Gdy przyjdzie. Czas, w którym żyjemy, jest bardzo trudny. Świat odrzucił Zbawiciela, zło coraz bardziej się panoszy, a nas otacza coraz większa moralna ciemność. Jednak nie tylko to. Również na naszej drodze wiary spotykamy wiele przeciwności, problemów, a często i my sami grzeszymy i zawodzimy naszego Pana. Ze smutkiem obserwujemy także pogłębiający się upadek ludu Bożego. To wszystko sprawia, że czujemy się zniechęceni i tracimy nadzieję. Jednakże zamiast się tym wszystkim zniechęcać, w wierze skierujmy nasz wzrok do góry i oczekujmy Pana jako gwiazdy jasnej porannej. Sam Pan czeka z utęsknieniem, aby przyjść i zabrać do siebie wszystkich zbawionych. Jezus Chrystus nam przyobiecał: przyjdę znowu i wezmę was do siebie. Ewangelia Jana, 14 rozdział. Gdy Pan przyjdzie, opuścimy na zawsze ten wrogi dla nas świat i będziemy mieszkańcami nieba. Tam nikt już nie będzie nas mógł prześladować. Gdy Pan przyjdzie, nasza walka zostanie zakończona. W obecności Bożej będziemy mogli zażywać wiecznego spokoju. Gdy Pan przyjdzie, otrze wszelką łzę z naszych oczu. Nieopisana radość będzie wypełniać nasze serca. Gdy Pan przyjdzie, będziemy widzieć tego, w którego wierzyliśmy i dla którego żyliśmy na ziemi, naśladując Go. Będzie to dla nas największym szczęściem. Z tą cudowną nadzieją w sercach chciejmy z radością zawołać: przyjdź, Panie Jezu.